It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
No i udało mi się odebrać siodło od tapicera. Tapicer wykonał dosyć dobrą robotę, zwłaszcza że pianka tutaj była dosyć mocno sperforowana. Jak widzicie tutaj na oryginalnym poszyciu, w tym miejscu było mocne rozdarcie. Ktoś chyba nie chciał za bardzo tracić kasy na, na rekonstrukcję tego siodła, chociaż kosztowało to zaledwie dwieście złotych. Tutaj położył dookoła i po prostu takerem przy, przypiął od dołu kawałek skóry, także wystawała napis Honda po prostu i tutaj widać tą linię odcięcia, gdzie, gdzie, gdzie przykrywała tutaj skóra, natomiast tutaj było odsłonięte. Summa summarum z siedzenia można było korzystać, ale ja chciałbym zrobić dosyć fajny efekt wizualny, yy, dlatego zdecydowałem się oddać to do tapicera. Dlaczego do tapicera? Bo miałem nadzieję, że zrekonstruuję po prostu piankę. Tapicer, piankę tą, która jest pod spodem, tą tapicerską. No i zrobił to całkiem nieźle. No nie jest może idealnie, ale za cenę dwieście złotych siedzenie prezentuje się całkiem, całkiem. Są drobne różnice między oryginalnym a obecnym obszyciem, ale jest to wykonane dosyć porządnie. Użył, tapicer użył dosyć dobrego materiału, bo jest to skai. Niemniej jest to skai dedykowany do obuwia, czyli on powinien być troszkę mocniejszy. Zresztą co widać w tej warstwie yy, dającą efekt końcowy. Tutaj widzimy, że jest to takie skóropodobne, troszkę elastyczne i na pewno nie przypomina skaju. A tutaj jest po prostu taki chamski skai. Oczywiście siedzenie jest z lat osiemdziesiątych, więc te materiały były zupełnie inne. Nie było, nie było być może aż tak dobrze rozwiniętych tych rozpuszczalników butylowych, czy jakkolwiek tam jest to dodawane do tego plastiku. No i yy, na pewno to nowe siedzenie ma mm, troszkę grubszą tą ekoskórę.
No ale dobrze, siedzenie jest zrobione. Niemniej jednak, jak widzicie, tutaj brakuje napisów, yy, napisów Honda M T X i z tyłu Honda, tak jak jest to tutaj w oryginale. Dlatego ja, dążąc do pełnego oryginału, chcę, chcę te napisy odtworzyć. Chcę te napisy odtworzyć, dlatego też porobiłem parę zdjęć, gdzie chciałem uchwycić ten proces. No dobra, szablony mamy powycinane. I teraz tak. Chodzi o farbę. Dwa, dwa produkty zupełnie inne. Yy, akrylowy barwnik do, do skóry, do ekoskóry również, reklamowany, że do butów. I mm, akrylowy lakier. Zrobiłem dwie próbki. Tutaj z tej strony widać yy, akrylowe natryśnięcie. Może niezbyt estetycznie, ale jest to na, na docelowym kawałku skóry. I tutaj z tej strony troszeczkę taki kremowy, nie do końca mi się podoba to wykończenie tego, tego barwnika. Yy, kolor yy, dedykowany, produktu dedykowany stricte do skóry. Zobaczymy, jak to będzie się miało w, w praniu. Poczekam, aż to teraz wyschnie dobrze, a potem zacznę to testować poprzez pocieranie, poprzez zginanie tej skóry. Wiadomo, chciałbym wybrać produkt, który jak najdłużej zatrzyma się na, na tym, na tym siedzeniu. A teraz, żeby nie tracić czasu, zajmiemy się naklejaniem szablonów. Ok, zaczniemy może od napisu Honda. Tutaj wydrukowałem sobie mm, Napis z typowym takim dla, dla Hondy logotypem. Te literki H i N, one są specjalnie z takimi daszkami od góry. Jak widzicie, napis, który wydrukowałem, i napis na oryginalnym siedzeniu są niemalże w identycznym rozmiarze. Mam nadzieję, że jest to tak zbliżony rozmiar, że naprawdę nikt nie będzie tutaj wnikał, czy to jest poprawnie, czy niepoprawnie. Teraz największa yy, sztuka jest w tym, żeby to nakleić jakoś rozsądnie. Tutaj od środka pokazywałem na zdjęciach, jest przyklejona taśma dwustronna. Zrobiłem to po to, żeby podczas nanoszenia farby na, na odsłonięte części na, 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 na sky, żeby, żeby nie podciekało mi nic pod szablon. Czyli mm, chciałbym to, będą, ranty będą mi bardzo dobrze przyklejone do, do skyu, a być, albo po prostu najbardziej dobrze jak się da. I będę nanosił barwnik albo sprayem, albo yy, aerografem. To jeszcze zobaczę. Porobię jakieś próbki, zobaczę, może, może coś mądrego uda mi się wymyślić. Niemniej jednak napis Honda bardzo pracochłonny, jeżeli chodzi i czasochłonny, jeżeli chodzi o wycinanie. Mnóstwo zakamarków. Trochę się z tym męczyłem. Mam również przygotowane, yy, gdzie to jest? To jest, tutaj jest. Dwa szablony, jeżeli chodzi o napis M T X na bokach. Napis jest dosyć prosty. Yy, oba szablony wyciąłem z tego samego zdjęcia, ponieważ zdecydowałem się na wycinanie, na wycinanie ze zdjęcia. Nie chciałem na, na reprodukowany napis, chociaż też prawdopodobnie by tego nikt nie zauważył, ale tutaj ta grafika delikatnie różni się od tego, co jest tutaj. Jest to jakaś czcionka, którą najbardziej udało mi się upodobnić do, do oryginalnego napisu. Niemniej jednak skorzystałem z oryginalnego napisu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało finalnie. No dobra, pierwszy napis mam za sobą. Siodło ustawiłem w sposób pionowy, żeby mieć troszkę lepszą pracę tutaj na tym. Bardzo ciężko trzeba było to ustawić, tak żeby to było w miarę prosto. Tutaj mam odbity szew. Więc jak się patrzy od strony tyłu, no wydaje się, że jest to całkiem w dobrej pozycji. Jest, napis jest idealnie w środku. Tutaj sobie zrobiłem taki mały znacznik. Tutaj zrobiłem sobie również znaczniki, żeby on był trochę w odpowiednim dystansie pionowym na motocyklu. Teraz co? Jak widzicie, znaczek O i znaczek D i A nie mają czegoś w środku. No właśnie.
Ok. Wszystkie wypełnienia w literkach O, D i A są już teraz gotowe. Jak widzicie, trochę to przewidziałem przed przyklejeniem. Dlatego też narysowałem linie pomocnicze, które pozwalały mi się zorientować, gdzie co musi być. Tutaj literka O ma yy, skrajne linie, gdzie powinno się znaleźć O między nimi. D to płaska, no może tutaj delikatnie jest nieliniowo. Ręka mi się trzęsła. A tutaj jest literka A, która powinna być w porządku. Papier ogólnie trochę się pogniótł na, na bokach, ale najważniejsze, że tutaj, na tej płaszczyźnie, gdzie będzie malowane, przylega całkiem nieźle i wydaje mi się, że to zda egzamin. No cóż, mamy tylko jedną próbę. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie po malowaniu. No dobra, jeszcze dwa napisy M T X. Ładnie? Ok. Szablony są naklejone. I teraz tak. Zrobiłem próby. To jest spray, który jest sprayem akrylowym do metalu. Do metalu, do drewna, jak to zwał, lakier akrylowy po prostu. I tutaj zrobiłem tak. Tutaj drapanie paznokciem, tutaj drapanie paznokciem, tu jest troszkę grubiej, tu jest troszeczkę cieńsza warstwa. Zachowuje się tak dziwnie trochę. Niby nie chcę za bardzo złazić, ale no w momencie, kiedy to będzie jakaś stara powłoka lakiernicza na tym, na, na, na sprayu, no to mi się wydaje, że to będzie odpryskiwać. Tutaj natomiast jest próbka zrobiona mm, tym, tą farbą akrylową do obuwia. Szczerze mówiąc, ten produkt zachowuje się troszkę gorzej według mnie niż lakier akrylowy. Z racji takiej, że w momencie, kiedy pośliniłem palec i zacząłem tutaj trzeć w jednym miejscu dosyć uporczywie, sprawdzając, jak to się zachowuje, po prostu produkt się ściera. On się... Nie wiem, czy mieliście do, do czynienia z farbami akrylowymi, takimi do malowania figurek, czy do malowania yy, obrazów. Yy, oczywiście nikt takiej farby yy, na obrazie nie będzie tarł paznokciem, czy tam, czy palcem na mokro mocno, ale yy, ona robi taką swoistą powłokę i ta powłoka, szczerze mówiąc, ona się tutaj zwałkowała. Tej farby tutaj nie ma. Zostawało tro-, trochę tej farby, zostało tam gdzieś tam w zagłębieniach tej skóry, no ale na dobrą sprawę Skaja jest raczej gładka i obawiam się, że wcześniej czy później ta farba po prostu się tutaj zmyje, złuszczy. Dlatego nie wiem dlaczego, ale jakoś skłaniam się bardziej w kierunku tego spraya, kiedy mm, poślinionym palcem yy, tre, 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 tutaj, tutaj w, w tych zabielonych miejscach, no i tutaj nic takiego nie, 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 nie występuje. Ta, ta farba po prostu się nie schodzi tak łatwo, znaczy w ogóle nie schodzi praktycznie. Jest po prostu taka, jaka była, czyli jest nieodporna na, na, na wilgoć. Tamta jest, znaczy ta jest odporna na wilgoć, tamta nie jest odporna na wilgoć, więc wydaje mi się, że użycie zwykłego sprayu będzie tutaj bardziej zasadne. Eee, no nic, mm, pooklejam dalej siodło, tak żeby mi tutaj nie było jakichś tam yy, niepotrzebnych yy, naprysków farby gdzieś dalej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w finalnej w finalnej yy, odsłonie. Sam jest, przyznam się szczerze, że sam jestem ciekawy finalnego efektu wizualnego. Tutaj szablony dolegają dosyć dobrze, bardzo dobrze. Yy, przemyję to jeszcze benzyną ekstrakcyjną, tak żeby nie było tutaj jakichś tłuszczy ani innych takich niepo-, niepotrzebnych zanieczyszczeń powierzchni lakierowanej. No i co? I zacznę to jakoś yy, próbować natryskiwać zwykły, najzwyklejszy spray na to. Trudno, najwyżej cała próba będzie pójdzie w łeb i po jakimś tam krótszym czy dłuższym użytkowaniu motocykla te napisy będą wyglądały tak jak cała reszta motocykla, czyli mocne retro.
No dobra. Obczajcie widok końcowy. Efekt jest, wydaje mi się, że zadowalający. Tak to wygląda w przybliżeniu z, nazwijmy to, z daleka. Z bliska mogłoby to być troszeczkę lepiej. Wydaje mi się, że tutaj to jest kwestia szablonu, jakości jego docięcia. Ja robiłem to skalpelem i no, nie wydaje mi się to najlepsza metoda, aczkolwiek jest to metoda mocno chałupnicza, mocno modlarska i na jeden przypadek, jaki tutaj mam, na jeden przypadek, jaki tutaj mam, wydaje mi się, że jest satysfakcjonująca. Jest troszkę pracochłonna, oczywiście można by to zamówić na jakimś ploterze, naklejkę jakąś tam. Yy, tym bardziej, że zdejmowanie tego było troszeczkę problematyczne, ale efekt końcowy jest naprawdę zadowalający. To siodełko troszeczkę ożyło. Zobaczcie, nawet tutaj nie tak bardzo rzucają się te fałdy związane z renowacją gąbki pod poszyciem. Fajnie, podoba mi się. Myślę, że nikt się nie doczepi, jeżeli zobaczy coś takiego na starej, zrobionej Hondzie. Pozdrawiam.